Włączyłam nagrywanie, co oznacza, że będę nagrywać odcinek pod tytułem Jak zacząć odcinek. Tak w ogóle, pierwszy, twój pierwszy w życiu, bo skoro kliknęłaś, kliknąłeś na tą właśnie miniaturkę, na której było napisane jak nagrać i wypuścić pierwszy odcinek na YouTube, to znaczy się, że chcesz się tego dzisiaj nauczyć. I tutaj przeważnie wjeżdża jakaś czołóweczka, jakieś intro, melodyjka, jakaś grafika i, i ja wrzucę swoją, bo mam, ale to nie jest coś, co każdy z nas na samym początku mieć powinien. Zaraz o tym opowiem, ale najpierw może ta moja czołóweczka. Cześć, nazywam się Marta Liwak i jestem digital strategiem, twoją przewodniczką w świecie audio i wideo, czyli w takiej akademii dźwięku i wizualnego kontaktu z drugim człowiekiem, więc cokolwiek w tym temacie, to ja witaj, nauczysz się tutaj na moim kanale wielu pożytecznych rzeczy, takich, jakich potrzebujesz, a jeżeli nie znalazłeś odpowiedzi na swoje pytanie, zadaj je w komentarzu, a ja przygotuję materiał w tym temacie, żebyś mógł, mogła kontynuować tą podróż. Będę się kierowała jednak do kobiet, dlatego że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, sto procent moich klientek i moich obserwatorek to są kobiety. Jest mi lepiej mówić właśnie do kobiet, aczkolwiek wszyscy są u mnie mile widziani. Będzie mi płynniej po prostu się z wami komunikować. No to co, zaczynamy. Jak nagrać pierwszy odcinek na YouTube? Po pierwsze, jedyne co potrzebujesz, to twój własny telefon, ale w odpowiedniej formie, czyli tak ustawiony i tak wyczuty, żebyś wiedziała, gdzie się patrzeć, żeby utrzymać kontakt wzrokowy z odbiorcą. Jeżeli jest to gadająca głowa, czyli to, co teraz widzisz, to jest wideo podcast, tak? Czyli po prostu gadająca głowa, czyli taka forma wideo, gdzie jeżeli słuchasz tych treści, nic nie tracisz, bo tu się nic nie dzieje. Czyli to jest videocast, tak? Czyli taka po prostu ja i ty i nic więcej nas tutaj nie interesuje, tylko moja wiedza, energia, doświadczenie i to, że ty to chłoniesz. Ale to, że zamkniesz oczy albo będziesz prowadziła samochód, nic nie zmieni, nic nie tracisz. I żeby wykonać taki właśnie tu schemacik, jak, jak ja teraz mówię, używamy zwykłego telefonu. Każdy z nas już ma naprawdę dobrej jakości telefony. Już nie sprzedają kalkulatorów, Nokii i innych takich starych sprzętów. Jedyne, co musisz zrobić, i to nigdy nie chodzi o telefon, to pamiętać, że światło zawsze ma padać w twoją buzię.
Kamera ma być przetarta czymś mięciutkim, o takim na przykład. Ła! W ogóle coś Wam pokażę, patrzcie, to jest w środku kamera. I to nie jest tak, że ta kamera nie ma swojego, taka dygresja pączkująca, swojego własnego opakowania, ona ma. Ale to od razu przypomina mi przy <laughs> rozplątaniu, jak mam wywiady z poziomu komputera, żeby przetrzeć ją i żeby mieć pewność, że ona jest czyściutka i nie zbierze mi śmieci po prostu i wyostrzy na tego śmiecia, co jest na oku kamery, a nie na mnie. Więc takim czymś mięciusieńkim zawsze pamiętajcie, zasada numer jeden, przetrzeć szmatką kamerę, żeby na pewno było ładnie i wyostrzone. Zadanie numer dwa. Umyć zęby. Ha, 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 ha. Ale wyobraźcie sobie, że jak macie czyste zęby umyte, to wtedy nie zbiera wam się w śliniankach wszystko i nie przełykacie bez przerwy. To jest też już taka prolekcja mówienia do mikrofonu. To też wam się kiedyś przyda. Następnie testujemy swój telefon właśnie w kontekście, w które miejsce mam się patrzeć. Jeżeli tu patrzę, i ja zawsze robiłam tak, że brałam nowy, świeży sprzęt i mówiłam tak: jak patrzę się tutaj w to zielone światełko mojego srajfona, w kamerze, która jest selfikowa, skierowana na mnie, to jak patrzę się w ten punkt, czy łapię kontakt wzrokowy, czy może jeżeli patrzę tak, patrzę w czoło pomiędzy moje brwi, czy wtedy łapię kontakt wzrokowy, czy jak patrzę tutaj na brzeg mojego telefonu, to wtedy łapię kontakt wzrokowy. I nagrać tak sobie dosłownie, przetestować minutkę i wtedy puścić to sobie i zobaczysz, który układ jest najlepszy. Ja wiem, że w moim telefonie mam się patrzeć właśnie w to światełko. Dlaczego nagrywam kamerą tą selfikową? Dlatego, że to jest i tak turbo jakość, ale ja jestem pewna, że mi nie garbie się, nie obcina mi głowy, a na YouTube i tak jest idealnie. <laughs> Lepiej niż, niż, niż powinno być, więc przetestuj to, swoją kamerę. Jeżeli będziesz gotowa, żeby używać tych kamer z tyłu, są oczywiście takie nakładki, ale to wiecie, takie, że niby nagrywasz kamerą z tyłu, ale jeszcze możesz siebie zobaczyć. No wszystko jest na rynku. Ale my tutaj dzisiaj mówimy o tej najprostszej konfiguracji i najprostszym ustawieniu do nagrywania. Kolejna rzecz. Zawsze pamiętaj, żeby świecić, siedzieć w świetle dziennym. Bo jeżeli znajdziesz sobie cichutkie miejsce albo wystarczająco wyciszone miejsce, i pięknie światło skierowane dookoła ciebie, siedź w tym. I jeżeli to jest tylko jeden kącik w pokoju, tak jak ten mój tutaj, to tu dookoła ja mam pełno światła. I ja dlatego światła siedzę tutaj, dlatego że w drugim pokoju mam ciemno, mimo tego, że jest już dużo mniejszy pokój, jest wygłuszony, nie dochodzą hałasy z ulicy, to ja i tak, jak na przykład właśnie cięcie desek pod balkonem. Ciekawe, czy mikrofon to zebrał. Ja mam fobię na tym punkcie. To y, nie siedzę tam, dlatego że tam jest za ciemno i musiałabym oświetlić ten pokój tak, żeby przypominał światło dzienne. Więc wolę przyjść tu, gdzie jest światło dzienne, mimo tych hałasów, na które mam oczywiście obsesję, aczkolwiek wszyscy mi zawsze mówią: Marta, ale my nie słyszymy. No to jak nie słyszymy, no to tylko jest widocznie w mojej głowie. Kolejna rzecz. Ale jak ja będę mówić, ale jak będę się zacinać i palpitacja serca. Pamiętajcie, najprostszy oddech na cztery. Na cztery wdychamy. Raz. Na cztery zatrzymujemy. Na cztery wydychamy. I na cztery zatrzymujemy. To jest tak zwany kwadratowy, pudełkowy oddech właśnie do uspokajania, kliniczny. Jeżeli na przykład brakuje ci odwagi i energii, weź rączki, poklep się po klacie, tak wiesz, jak Tarzan, zobaczysz, jak ci energia uderzy. W opisie do tego odcinka podlinkuję ci moje shortsy właśnie, jak pomagać sobie, kiedy boisz się mówić i przede wszystkim wszystkie te lęki, one są zawsze tylko w twojej głowie. Nawet fakt, że ostatni odcinek jak zaczęłam, to jak sama siebie oglądałam, najpotężniejszy krytyk, miałam takie, co, czemu ja tak piszczę? Czemu ja tak wysoko mówię? Z takim a, za, za dużym entuzjazmem, ale później sobie myślę, tylko ja to widzę. Jeżeli ja nie zwrócę ludziom uwagi, że to jest coś złego, to oni nie zwrócą uwagi na to. Tak samo naturalne dźwięki, które mnie otaczają. Jeżeli to nie jest bezpośrednia wiertarka w ścianę albo pukanie, to też nikomu nie będzie to przeszkadzało nie wiadomo jak. Zwłaszcza, że oglądamy tych vlogerów, co łażą po świecie i, i te dźwięki ulicy, gdyby były wyciszone, nie miałyby tego samego um, vibe'u, tak to się mówi. Potem to mieć powinien każdy. Już nawet nie osoba tylko YouTube'owa, ale każdy, dosłownie, bo nawet rozmowa przez telefon czasami męczy, przez WhatsAppa z kimś e, z drugiej części świata, kiedy musisz cały czas trzymać ten telefon w rękach, to wtedy sobie stawiasz i możesz sobie popijać kawkę, jeśli z kimś rozmawiasz i nie musisz być YouTuberem czy podcasterem.
e, czy instagramerem. E, taka łapka tego typu, aczkolwiek, e, nie ta, bo ta już jest na emeryturze, jest niestabilna emocjonalnie. Nie, jak już wkładam telefon, to ona robi piu, nie? Podlinkuję Wam taką, którą właśnie teraz kupiłam, e, na Temu i znowu zapraszam do opisu tego odcinka. I jak będziecie wybierać, wybierajcie taką, która ma nóżki. Trzy, cztery nóżki, tripody to się nazywa, kurze łapki, dlatego że one wtedy stabilniej stoją i ci się nie zachwieją, a są takie, które w ogóle nie mają nóżek. Dla ciebie, osoby, która będzie nagrywać, nóżki są po prostu najważniejsze. A druga rzecz to jest pilocik, który może sobie strzelić, em, fajne zdjęcie na okładkę. I polega to na tym, możesz to zrobić w dwóch formach. W pierwszej formie możesz po prostu wyciąć kadr, czyli zrobić <laughs> zdjęcie pulpitu siebie w odpowiednim, e, w, em, ustawieniu. A drugie, jak przestaniesz już mówić i wyjdziesz z nagrywania, po prostu ustawić się do kamery i nacisnąć guziczek. Pyk, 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 pyk. Później wejść do Canvy i sobie nałożyć to zdjęcie na swoją okładkę. Szokujące albo uśmiechnięte. To już od ciebie zależy, jaki będzie miała wydźwięk twoja okładka. Jeżeli chodzi o robienie okładek, banerów, wiecie, tego wszystkiego, całych grafik około YouTube'owych, to też w opisie znajdziecie materiały potrzebne do tego, żeby wykonać te wszystkie grafiki. Więc cokolwiek nie potrzebujecie, <laughs> zaglądajcie do opisu, a jeżeli czegoś tam nie ma, piszcie do mnie w komentarzu. Ja naprawdę z rozkoszą wygeneruję dla Was taki materiał. Płatny lub bezpłatny, wszystko zależy od poziomu, e, i głębokości pytania. Więc tak naprawdę potrzebujesz tylko, powtórzmy, światła dziennego, potrzebujesz swojego telefonu, potrzebujesz raczej cichej przestrzeni, tak? <laughs> Chyba że nagrywasz w hałasie, to wtedy mikrofon i nie musi być taki, byleby był mikrofon krawatowy, który zbiera, bo wtedy lepiej jest oczyścić dźwięk niż, niż oczyścić cały hałas wszechświata. Lepiej oczyścić ten dźwięk, który, e, już, e, z-, zebrał mikrofon, więc tam, e, polecam dwa czy trzy takie modele. Też Wam dam w opisie, e, modele mikrofonów, jeżeli potrzebujecie, i zrobię osobny film na sprzęty. E, no i oczywiście łapka, tripodzik przede wszystkim, który będzie trzymał ten Twój telefon w stabilnej pozycji i żebyś Ty mogła zrobić właśnie taką tutaj, em, gadającą głowę. I nie fiksuj się na tym, że to ma być jakieś. To po prostu ma być. To po prostu ma być wypuszczony pierwszy odcinek. Nagraj z serducha tak, jakbyś mówiła Przy kawie z koleżanką, nie zgadniesz, co wymyśliłam, ale stara, jaki to będzie kanał, wiesz, bo on będzie o tym, bo ja wiem, że wiesz, to już tyle osób do mnie wracało i w kółko mnie pyta o tą samą rzecz. I ja zamiast mówić w kółko o tej samej rzeczy, to wiesz, co ja wymyśliłam? Ja nagram film po prostu na YouTube i wrzucę go i on tam będzie sobie hasał i jak ktoś będzie potrzebował, to ja mu powiem, hej stara, ale ja mam kanał na YouTube i już ci podsyłam w tym temacie odcinek. Czyli nawet nie, że jakieś lekcje typowo biznesowe albo typowo e, noga biznesowa, biznesu online, nawet pasja, nawet to, co robisz na co dzień, a powtarzasz to w kółko różnym ludziom, <laughs> jak nagrasz to raz a porządnie na em, swój kanał, nawet tak o, jak teraz, gadającą głowę, zobaczysz, że znajdą się osoby, które ci podziękują i które z chęcią będą oglądały wszystko w tym temacie, co wrzucisz. I jeszcze taka anegdotka, storytelling na koniec. Jak ja sobie wymyśliłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że będę robiła podcast, wiedziałam, że jest coś takiego jak podcast i wiedziałam też, że ja mam nieustanną potrzebę dzieleniem się z ludźmi tym, co wiem. Cokolwiek by to nie było. Ja od razu miałam takie uuu, grzebałam do jądra jądra, dowiadywałam się wszystkiego w temacie i miałam takie nie, naprawdę? I <laughs> oczywiście co robiłam? Męczyłam, męczyłam, nie męczyłam, ale dzieliłam się z ty-, tym z przypadkowymi osobami. Ym, przeważnie rodzina i przyjaciele, więc stwierdziłam, że dlaczego by tego nie powiedzieć innym osobom, które naprawdę interesuje to, co ja mówię. I mówię, to nagram podcast. Wzięłam jeszcze, wtedy miałam Sony telefon Z, Sony było coś takiego? Xperia Z, o, takie coś było. <laughs> Wzięłam ten telefon, słuchajcie, i ja poszłam do samochodu, do zwykłej małej, y, y, do małego zwykłego samochodu mojego ukochanego. Usiadłam w nim, bo stwierdziłam, że jednak to jest puszka i tam dźwięk będzie się fajnie odbijał. Wzięłam telefon, przekręciłam od strony mikrofonu i nagrałam podcast. I jeszcze się tak fajnie zaczyna. Pierwszy podcast nagrywam. I to był dźwięk, jak głosówka na WhatsAppie. I ja puściłam najpierw ten pierwszy podcast, później każdy kolejny, później sobie wymyśliłam, a może jakiś dźwięk dodam, a może melodyjkę. Zaczęłam się uczyć w tym temacie, kopać w tym temacie. Później dotarło wideo do mnie i stwierdziłam, że jejcia, wideo to byłoby super. I wszystkie te supermoce używałam na zapleczu, na tak zwanym backstage'u, czyli budując kanały, montując kursy i wspierając moje klientki. Aż przyszedł moment, że stwierdziłam, że mam już tak potężne doświadczenie w tym temacie, już tyle wiedzy zebrałam, że teraz jest czas, żeby podzielić się z wami wszystkimi wnioskami wyciągniętymi z pięciu lat działalności.
Jako właśnie montażystka, doradca audio i wideo i, i po prostu wszystko w jednym, bo ja jak się uczę, to już wiecie, tak <laughs> parasolowo, nie jeden temat, tylko już tak wszystkie tematy, które dotyczą właśnie tej dziedziny. Więc jeżeli Cię interesuje audio i wideo, zostań na Akademii, zasubskrybuj, wracaj, sprawdzaj, a jeśli jest jakiś temat, który chciałabyś, chciałbyś, żebym omówiła, to z rozkoszą omówię, zadaj pytanie w komentarzu i pamiętaj, że w opisie znajdziesz wszystkie materiały dotyczące tego odcinka oraz wszystkie miejsca, gdzie można mnie znaleźć, jak ze mną współpracować, jak dołączać do moich grup, jak po prostu być tam, gdzie ja jestem, żeby jeszcze bardziej się dokształcać w tym temacie, inspirować i po prostu frunąć w przestworza. Więc do usłyszenia następnym razem. Następny odcinek będzie z gościnią, ale jeżeli już teraz z gościem, <laughs> jakby ktoś chciał wrzasnąć na mnie, że nie ma takiego <laughs> wyrazu, to z em, kobietą, która em, prowadzi swój YouTube, żeby pokazać Wam, jak każda z nas startuje i że każda z nas ma inną wizję na ten start, ale każde zaczynają w jakimś takim bardzo podobnym em, kierunku i spróbujemy później znaleźć wspólny mianownik tych wszystkich wywiadów. A w międzyczasie obejrzyj proszę ten odcinek i tutaj Kasia Ci opowie, jak u niej zaczynało się to wszystko i jak ona wystartowała ze swoim kanałem YouTube i co się zmieniło, kiedy postanowiła współpracować ze mną. To co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!